Cześć! W tym filmie pokażę, jak w praktyce zarządzać dostępami do kontrahentów w naszym C R M, zarówno indywidualnie, jak i masowo, wykorzystując grupowe akcje. Na początek przechodzę do listy kontrahentów. Wejdźmy na przykładowego kontrahenta. Jeśli chcesz edytować dostęp dla konkretnego kontrahenta, wystarczy kliknąć w ikonę kłódki na jego karcie. W tym miejscu możesz dodać dostęp dla wybranych osób, działów lub ról, a także w każdej chwili usunąć dostęp, jeśli już nie jest potrzebny. Zaznacz użytkowników, którzy mają mieć dostęp do danego kontrahenta. Jeśli nie chcesz ograniczać dostępu, odznacz wszystkich i zapisz ustawienia. Kłódka jest otwarta, co oznacza, że dostęp do tego kontrahenta nie jest ograniczony dla żadnego użytkownika. Teraz pokażę, jak działa zarządzanie dostępami na większą skalę, czyli grupowe akcje. Zaznaczam kilku kontrahentów na liście i wybieram opcję Edytuj dostęp. Dzięki temu mogę jednocześnie dodać dostęp do tych kontrahentów dla wybranych użytkowników, działów lub ról. To ogromna oszczędność czasu, zwłaszcza gdy wdrażasz nową osobę do zespołu albo zmieniasz strukturę działu. Podobnie za pomocą grupowych akcji możesz masowo usunąć dostęp. Wystarczy zaznaczyć odpowiednie rekordy i wybrać, komu chcesz odebrać uprawnienia. Dzięki temu masz pełną kontrolę nad bezpieczeństwem danych i możesz szybko reagować na zmiany w zespole. Jeśli chcesz ustawić dostęp dla konkretnych osób czy ról w ten sam sposób dla kilku kontrahentów, wybierz Edytuj dostęp. Warto też wiedzieć, że w ustawieniach systemowych kontrahentów możesz zdefiniować domyślne dostępy dla różnych typów klientów, takich jak partnerzy, klienci czy dostawcy. Po dodaniu nowego kontrahenta z określonym typem, system automatycznie przypisze mu odpowiednie ustawienia dostępu, dzięki czemu nie musisz tego robić ręcznie za każdym razem. Zarządzanie dostępami w naszym C R M jest bardzo elastyczne. Możesz to robić zarówno indywidualnie, jak i masowo. Dzięki temu każdy użytkownik widzi tylko te dane, które są mu potrzebne, a Ty masz pewność, że informacje o klientach są zawsze odpowiednio chronione.